Przypomnij sobie taką sytuację, kiedy poszedłeś na imprezę rodzinną, a tam była ciocia, która jak cię tylko zobaczyła, to powiedziała, ale przytyłaś, albo ale przytyłeś. Albo było wesele kogoś z twojej bliskiej rodziny i przysiadł się do ciebie wujek i pyta, no, a twoje wesele to kiedy? Mogą być różne sytuacje, w której bliskie osoby pytają się o coś i mogą przekraczać twoje granice. I dzisiaj będziemy rozmawiać właśnie o granicach, jak je stawiać, jak o nich rozmawiać z bliskimi osobami. Jesteśmy z Ośrodka Psychoterapii Recykling Myśli. Ja nazywam się Karolina Badowska, jestem psychologiem, a ze mną jest Sylwia Walędziewska,
Witam Was serdecznie.
psycholog i psychoterapeutka. Sylwia, czym są te granice? Jak można je wytłumaczyć?
Właśnie zastanawiałam się nad tym, jak to tak prosto wytłumaczyć i taki prosty sposób, bo jakbyśmy mogli tak powiedzieć, byśmy sobie wyobrazili, zamknęli oczy i zaczęli właśnie wyobrazić dom. Nie? Dom z drzwiami, oknami i właśnie to są te nasze granice, nie? To są właśnie te nasze okna, te nasze drzwi i to od nas zależy, czy my kogoś wpuszczamy do tego domu, czy nie wpuszczamy, nie? I to od nas zależy, jaki ten dom będzie wystrojony, czy jaki kolor będzie miał, czy co będzie się znajdować w tym domu, tak? Czyli to są nasze takie niewidzialne linie naszych wartości albo tego, jak postrzegamy różnie świat. Więc tak bym to wytłumaczyła, czym to są te granice, nie? I na pewno, tak jak mamy dużo domów, każdy z nas ma inne granice, tak? I pamiętajmy o tym, że to nie jest jakaś taka sztywna matematyka, tak? Że każdy z nas może mieć swoje granice i u kogoś to może być okej, a u drugiej osoby będzie to jej przeszkadzało. I to jest normalna, naturalna rzecz.
A jak się dowiedzieć tego, gdzie są moje granice? Jak mogę to poznać? Jak mogę się tego dowiadywać o sobie?
No, na pewno to jest taka samoobserwacja siebie, tak? Czyli też często to jest taka praca z ciałem, nie? Czyli zastanawiam się, jeśli właśnie jestem na takim spotkaniu i ciocia mi się pyta, kiedy moje wesele i jeśli, nie wiem, ja poczułam może jakiś ucisk w klatce piersiowej, albo gdzieś coś mnie zakuło, albo nie wiem, poczułam, że właśnie mój lęk się zwiększył, albo moja złość się zwiększyła, to wtedy znaczy, że właśnie została przekroczona moja granica, tak? Więc tutaj warto, żeby po prostu sprawdzać swoje ciało, pytać siebie, co ja czuję. I będziemy wtedy, dowiemy się, tak? Czy ta granica została przekroczona, czy nie.
To już mówisz o sytuacji, kiedy rzeczywiście doszło do tego, w sensie ktoś się nas pyta i my coś czujemy. Ale myślę sobie, że pewnie też można pracować wcześniej, żeby lepiej siebie znać, żeby jak już dojdzie do tego momentu, to my już dosyć dużo o sobie wiemy i pewnie łatwiej jest nam wtedy to w ciele poczuć, że co się wydarzyło, tak, dlaczego, jaki związek przyczynowo-skutkowy i też jak chcę zareagować. I tak sobie myślę, jak pracować nad tym na co dzień. Tak się właśnie zastanawiam o tych przekonaniach, też o wartościach, o powinnościach, że coś się powinno. Jak mogę się temu przyglądać, żeby lepiej siebie rozumieć?
To są jakby dwie drogi, nie? Jedna droga na pewno by było taka, żeby lepiej umieć stawiać granice, żeby właśnie iść na terapię, spróbować tego robić. No, a druga to właśnie jest taka bardziej samoobserwacja, nie? Czyli ja po prostu siadam i się zastanawiam, swoją przeszłość, badam, kiedy właśnie zostały przekroczone te moje granice. Co takiego się właśnie zadziało i czy to było dla mnie trudne, czy nie. I wtedy po prostu zastanawiam się, jakbym chciała inaczej zareagować, tak? Zastanawiam się, dlaczego tak zareagowałam, czyli szukam właśnie tej mojej myśli automatycznej, tak? Spowodowanej z tym, jak to się właśnie wydarzyło i mogę to po prostu zmienić albo spróbować po prostu uznać, że to jest w porządku, że tak zareagowałam, tak? Bo pamiętajmy o tym, że to od nas tak naprawdę zależy, jak my chcemy reagować. Więc wtedy, jeśli uznam, że w porządku, że to zareagowałam, że ta granica została przekroczona, to może wtedy właśnie warto powiedzieć stop i bardziej w taki asertywny sposób pokazać to, że została moja granica przekroczona.
Czyli na przykład, żeby dać Ci też konkrety. Jeżeli załóżmy, czyiś rodzice za każdym razem się pytają, no a kiedy ty w końcu zmienisz tę pracę? Ta praca to taka słaba jest, kiedy ty w końcu zmienisz tę pracę? I ta osoba, która to słyszy, no czuje taki gniew, że ci rodzice się o to pytają już któryś raz, no ale tak mówi, no nie wiem, no zobaczę, tak? Czyli nie odpowiada wprost, tylko tak unika, powiedzmy, odpowiedzi. Czyli rozumiem, że a propos tego, co przed chwilą mówiłaś, że to by mogła być taka sytuacja do opisania, tak? Czyli, że sytuacja, rodzice mówią mi, nie wiem, czwarty raz w tym miesiącu, a kiedy ty zmienisz tę pracę, tak? I co ja poczułem w ciele, tak? Co ja na przykład, jak ja się zachowałem, a jak ja bym się chciał zachować w podobnej sytuacji.
Zgadza się, nie? I to jest właśnie dobry taki przykład, jak moglibyśmy się właśnie zachować, nie? Czyli po prostu siadam, I się zastanawiam, jak ja bym chciała się zachować, tak? Jaki dla mnie sposób by był najlepszy. I w takich momentach fajnie pamiętać o tym, że my pod wpływem emocji różnie reagujemy, nie? Więc fajnie zobaczyć to, żeby spróbować, żeby ta emocja, która wzrosła, żeby nauczyć się regulować te emocje. I możemy to załóżmy robić to w taki sposób, że możemy załóżmy, nie wiem, wymienić elementy, które nas otaczają, czyli jakby odwrócić uwagę i wtedy dzięki temu tą naszą emocję będziemy regulować i nasz poziom załóżmy lęku albo złości obniży się, tak? Bo w tych sytuacjach możemy najczęściej czuć pewnie lęk albo złość. Kolejnym właśnie elementem jest to, że my możemy tak naprawdę się przygotować, nie? Czyli możemy po prostu sobie powiedzieć taki scenariusz, konkretne słowa, co chcielibyśmy powiedzieć, nie? Jak myślisz, co to za słowa by mogły być? Jak byśmy mogli powiedzieć takim rodzicom, którzy non-stop do nas się pytają, kiedy zmienisz tą pracę? Ta praca, nie wiem, jest dla ciebie zbyt słaba, za mało zarabiasz. Co moglibyśmy im odpowiedzieć?
Ja myślę, że bardzo dobrym podejściem w takich sytuacjach jest taka wysoka miłość, tak? Pokazanie takiej wysokiej empatii, ale też wysokich granic. Czyli to, że no rodzice, wiem, że się o mnie martwicie, że mnie kochacie i pewnie mówicie to dlatego, że chcecie dla mnie jak najlepiej, ale kiedy tak do mnie mówicie, to ja się czuję poirytowany, dlatego że chciałbym sam poszukać tej pracy, potrzebuję do tego czasu i chcę się tym zająć po prostu na swoich warunkach.
Super, to bardzo właśnie dobry przykład postawienia granicy, czyli jakbyśmy mieli troszkę to rozłożyć na czynniki, to na samym początku, co zrobiłaś, Karolino? Powiedziałaś, że rozumiem, że martwicie się o mnie, tak? Czyli, że spróbowałaś nie pokazać tego jako takiego ataku, nie? Że rodzice nie chcą czegoś złego, nie? Może rodzice czasami chcą to w taki umiejętny sposób pokazują, ale oni się troszczą, tak? Więc po prostu dzięki temu to pokazałaś, tak? A później kolejnym elementem jest to, że właśnie pokazałaś, jak się czujesz, nie? Bo pamiętajmy o tym, że nikt nie jest w naszej głowie, nie? Nikt nie wie tego, jak my się czujemy, a każda osoba może się różnie czuć. Więc fajnie po prostu komunikować się, tak? Czyli właśnie powiedzieć o tym, że no posłuchajcie, mnie to spowoduje we mnie smutek, jak tak do mnie mówicie, tak? Czy powoduje we mnie to złość, jak tak mówicie i nie chcę, żebyście tak do mnie mówili. Więc tak fajnie by było to spróbować wyjaśnić, tak, drugiej osobie.
Czyli też bardzo dobrze, że powiedziałaś o tym, że można to ćwiczyć, tak? Bo pamiętajmy, że to, o czym też czasami mówimy, może ci się wydać na początku sztuczne, tak? Że właśnie jakiś taki mechanizm, tak? Czyli że najpierw też...
Ale dlaczego sztuczne? Bo dlatego, że często po prostu tego nie używaliśmy, nie? Pamiętajmy o tym, że nie wiem, to jest trochę coś takiego, jak uczymy się jeździć samochodem. Nie wiem, czy wy kiedyś na samym początku się <laughs> uczyliście jeździć samochodem, ale ja pamiętam, jak wsiadłam w ten samochód, to sobie myślę, kurczę, ile rzeczy jest do ogarnięcia, to, tamto i w ogóle, nie? I to było takie bardzo trudne, nie?
A teraz to jest tak, że to człowiek po prostu robi tak z automatu, nie? Jakby tutaj skręca, tu robi, jeszcze o czymś innym myśli, nie wiem, jak wy macie, nie? I dzięki temu jakby daje, to już stało się nam takie automatyczne, nie? I tak samo jest z tymi stawianiem granic, że na samym początku możemy czuć lęk i to jest normalne, że będziemy czuli ten lęk, tak? Na samym początku może to się wydawać tak, że możemy po prostu poćwiczyć na sucho, nie? Nie wiem, z jakąś bliską osobą, albo nawet sami do siebie możemy to powiedzieć. Nawet takie jest fajne ćwiczenie, kiedy możemy tak naprawdę to zrobić przed lustrem. Kiedy widzimy te nasze odbicie i właśnie tak ćwiczyć te stawianie tych granic, ćwiczyć właśnie mówienie tego stop.
Mhm, jasne. Też pamiętaj, że oczywiście każdy z nas będzie trochę inny, więc każdy powie to w inny sposób, ale zobacz, że właśnie jest różnica między nawet powiedzeniem bardzo podobnego zdania, ale w taki sposób z miłością, z chęcią dogadania się, pokazania tego, że tu jest moja wyspa, tak? Tu jest wasza wyspa, czyli tu są moje przekonania, mój świat, rzeczy dla mnie ważne, tu są ważne dla was wartości, ale my mamy pomost, tak? Utworzenie takiego porozumienia, a powiedzenie nawet takiego samego zdania, ale jednak w taki sposób agresywny, tak? Czyli jakby ktoś powiedział, że no rodzice, właśnie zależy mi na was, ale irytuje mnie, kiedy mnie pytacie któryś raz i chciałbym się tym zająć na spokojnie, a między takim, że no dobra, jesteście ważni, ale irytuje mnie, kiedy tak robicie i teraz już chcę się tym sam zająć, tak? To zobaczcie, że to jest powiedziane praktycznie to samo, a jednak
Tak. Inny jest odbiór.
dokładnie. Mhm.
Więc pamiętajmy o tym. I też właśnie pamiętajmy o tym, o czym właśnie wspomniałaś, Karolino, żebyśmy widzieli trochę tego, że jak druga osoba zadaje nam taką pytanie, przekracza tą granicę, to ona nie robi to na złość, nie? Pamiętajmy, że mało mamy w życiu takich ludzi, którzy naprawdę robią na złość, żeby wbić komuś w szpilę, nie? Bo kiedy my idziemy z takim przekonaniem, że ludzie chcą nam wbijać szpilę albo bliscy chcą nam wbijać szpilę, tak? Chcą nas poniżyć czy coś, no to wtedy na pewno będziemy reagować w ten drugi sposób, który jest nieprawidłowy, nie? Więc o tym świadomym naszym myśleniu, tak? O tych naszych przekonaniach pamiętajmy, że to my mamy wpływ na to odbiór, nie? Bo sytuacja zawsze będzie taka sama, a to wszystko zależy od tego, jak my będziemy odbierać.
Czyli powiedziałyśmy o tym, że jeżeli ktoś chce się dowiedzieć więcej o swoich przekonaniach, o tym, co triggeruje też różne myśli i zachowania, no to wtedy albo właśnie takie zapisywanie sobie konkretnych sytuacji, co one u mnie wywołały, jak ja bym chciał zareagować, albo pójście na terapię, jeżeli czujesz, że to jest po prostu dla ciebie trudne samemu. Nie jest to nigdy takie łatwe, żeby po prostu usiąść sobie przyglądać, to albo można próbować samemu, albo pójść na terapię.
Ja też myślę, że tutaj dosyć często są takie różne rzeczy, które my uważamy, że się powinno, tak? Że właśnie, nie wiem, powinno się mieć ślub, albo kobieta powinna mieć dzieci, albo że w ogóle się powinno mieć.
Albo że mężczyzna powinien więcej zarabiać niż kobieta, załóżmy w małżeństwie czy tam w partnerstwie, nie? Więc tutaj też właśnie dobry przykład jest tej terapii, że pamiętajmy o tym, że my często jesteśmy trochę wychowani w jakichś wartościach, w jakimś poczuciach i w jakiejś powinności, nie? Więc dzięki temu, że pójdziemy na tą terapię, to będziemy mogli rozszerzyć tą naszą perspektywę, tak? Czy faktycznie dla nas to jest w porządku, czy to też jest naszym, nie wiem, marzeniem, wartością brać ślub, czy nie, tak? Więc pamiętajmy, że my mamy do tego prawo i możemy właśnie do tego dojść albo sami, albo właśnie za pomocą drugiej osoby, która jest po prostu neutralna, nie? Która tak naprawdę obiektywnie spojrzy na tą sytuację.
Czyli kolejne ćwiczenie dla ciebie, jeżeli chcesz, to możesz się zastanowić, tak? Wypisać ze swojej głowy, tak jakbyś robił taką myślodsiewnię, powinno się, tak? Że w życiu powinno się. I tam zapisać takie rzeczy, które ci w tej głowie się pojawią. Dosyć ważne, żeby wtedy żebyś był w cichym miejscu, takiej bezpiecznej przestrzeni, żebyś miał czas ze swoją kartką i żebyś zapisał te rzeczy i później żebyś się zastanowił, a które to jest moje, tak? Które z tych powinności są moje, a które są moich rodziców, moich dziadków, czy takiej kultury.
I my tak naprawdę nic nie powinniśmy, nie? My powinniśmy tak naprawdę chcieć, bo nawet zróbmy takie ćwiczenie, jak reaguje nasze ciało, kiedy mówimy, że coś musimy zrobić albo powinniśmy zrobić, nie? A jak reaguje nasze ciało, kiedy po prostu coś chcemy zrobić, tak? Że ja chcę, nie wiem, wziąć ten ślub, albo ja chcę zmienić pracę, tak? Albo ja chcę wybudować ten dom, to inaczej wygląda niż to, że ja to robię z powinności, bo nie chcę, żeby ciotka mi gadała na weselu, czy może na wigilii, czy na czymś, na jakimś innym spotkaniu.
Czyli powiedziałyśmy trochę o tym, jak się przygotowywać wcześniej, tak? W ciszy, w spokoju, czyli żeby się przyglądać tym różnym sytuacjom, które wykazały jakieś nasze zachowania, jak chcemy się zachować następnym razem, albo żeby zapisywać właśnie to, co się powinno, tak, co nam się tam w głowie pojawia, czyli dwa ćwiczenia, które zaproponowałyśmy, ale tak sobie myślę jeszcze o tych sytuacjach, o których mówiłam na samym początku, tak? Czyli te takie sytuacje no dosyć napięte, <laughs> bo jest impreza, niby powinno być miło, sympatycznie, właśnie Wigilia albo czyjeś wesele, no a ciocia albo wujek, albo nawet, nie wiem, ktoś, babcia, pyta się nas właśnie, ale przytyłaś, tak? Nawet nie pyta, tylko, nie wiem, stwierdza fakt jakiś, albo po prostu wyraża swoją opinię, albo ktoś zadaje bardzo takie niewygodne pytanie. Jak w takiej sytuacji się zachować?
Zaraz powiem o tym, jak w takiej sytuacji się zachować, ale też pamiętać o tym, żebyśmy nie szli trochę na tą imprezę z takimi przekonaniami, nie? Bo kiedy idziemy trochę z takimi przekonaniami, o nie, pewnie ta ciotka będzie mi tutaj wbijać tą szpilę albo robić coś takiego niestosownego, tą moją granicę, tak? Przekraczać, to wtedy jakby od razu z automatu nastawiamy się, tak? I nasze przekonania mogą też wtedy właśnie się odpalić, nie? I możemy różnie też zareagować. Więc idźmy na tą imprezę z takim przekonaniem, że idziemy się po prostu dobrze bawić i spotkać ludzi, tak? Których dawno nie widzieliśmy. Ale kiedy dojdzie do takiej sytuacji, to na pewno warto po prostu spróbować wziąć 3 głębokie wdechy i spróbować po prostu odpowiedzieć, nie, babci, że dziękuję ci, babciu, że troszczysz się o moje zdrowie, tak, bo babciu, z jakiego powodu chciałaś mi o tym poinformować, że przytyłam, tak? Bo może tak naprawdę się okazuje, że babcia chciała zadbać o nasze zdrowie, nie? Żeby nam się lepiej żyło i funkcjonowało, tak? Więc zapytajmy się tej osoby, czemu miało służyć ta jej opinia, tak? I też kolejna rzecz, pamiętajmy, że każdy może mieć swoje opinie, nie? Że to, jak my będziemy się czuli, to wszystko zależy tak naprawdę od naszego poczucia wartości. Bo jeśli dzisiaj przyjdzie, jestem na spotkaniu wigilijnym i przyjdzie do mnie moja ciocia i powie mi, że przytyłam, to ja pewnie bardziej się uśmiechnę i odpowiem jej, dziękuję ci, ciociu, nie? Za to, że tak powiedziałaś, że poinformowałaś mnie o tym, ale czemu miałoby służyć te twoje słowa, tak? I powiedziałabym do cioci, że ciociu, nie wiem, czy jesteś świadoma, ale dla różnych ludzi może to być różnie odebrane, nie? Bo jeszcze może temat, nie wiem, przytycia, chociaż u nas w Polsce niestety u kobiet jest bardzo takie, że kobieta powinna być chuda i ten wygląd musi być bardzo ładnie, musi wyglądać, ale czasami pamiętajmy, że niektóre takie pytania na temat załóżmy dzieci mogą być naprawdę bardzo trudne, nie? Bo tak naprawdę nie wiemy, czy właśnie to jest ta taka para, która może właśnie się stara o te dzieci i może po prostu straciła i nie może, nie? Więc pamiętajmy o tym, że możemy tej drugiej osobie odpowiadać i po prostu stawiać tą granicę i powiedzieć, że stop, dlaczego mówisz tak do mnie, że ja po prostu nie chcę, żebyś tak mówiła.
Mhm. Też myślę, że czasami, kiedy to jest gdzieś na środku tego przyjęcia albo przy stole wszyscy siedzą i nagle pada takie niewygodne pytanie, to myślę, że czasami warto zaprosić też tą osobę na taką krótką rozmowę gdzieś we dwójkę, jeżeli to jest szczególnie osoba, z którą masz jednak jakieś relacje, tak? Babcia, czy jeżeli z ciocią masz jakieś w miarę bliskie relacje, albo nawet jeżeli to jest jakiś wujek, którego dosyć rzadko widzisz, ale chcesz pokazać też, uszanować swoje granice, to myślę, że warto też chwilę porozmawiać na osobności i po prostu powiedzieć, wujku pewnie, wujek mnie dawno nie widział i chciał się dowiedzieć, co u mnie, ale kiedy w taki sposób wujek zapytał przy wszystkich, to poczułam takie podirytowanie, złość, bo tak sobie myślę, że to jest jednak moja prywatna sprawa i bardzo bym chciała, żeby wujek po prostu jak to bardzo wujka interesuje, ewentualnie przyszedł do mnie na osobności, ale żeby to nie przy całym stole.
Zgadza się, to jest bardzo dobry przykład, ale to też pamiętajmy o tym, że możemy poprosić wujka na osobności i powiedzieć to wujkowi, ale możemy też powiedzieć to przy stole, tak? Że wszystko zależy od tego, na ile czujemy się pewni, tak? Ile mamy tego poczucia naszej pewności i czy może nie mamy tego lęku, nie czujemy, nie? Więc to od nas zależy, tak? Ale bardzo dobry przykład podałaś, Karolino.
No myślę, że też taką podstawą tego jest to, że my jesteśmy ze sobą, okej, tak? I że wiemy, że my mamy prawo czuć różne uczucia, emocje, mamy prawo mieć swoje przekonania i że też ta druga osoba jest okej, tak? Ten wujek, który to powiedział, on jest okej. Tu chodzi o to jakieś zachowanie, żeby się dogadać, tak? Na tym skraju, ale ja jestem okej i ta osoba jest okej.
Tak, czyli to jest po prostu te opinie, nie? Że każdy z nas może mieć swoje opinie, nie? I pamiętajmy o tym. To jest trochę coś takiego, że jak, nie wiem, że masz marynarkę dzisiaj na sobie, nie? I tobie się podoba ta marynarka według twojego gustu, a według mojego załóżmy nie, nie? I to jest w porządku, nie? I to nie znaczy, że ty masz zły gust. Że każdy z nas może mieć inne gusty, tak? Każdy z nas może mieć różne opinie na różne tematy. I pamiętajmy o tym, bo my często chcemy tak trochę przekonać wszystkich o swojej opinii, że my mamy rację, nie? Tylko pytanie, po co my chcemy to zrobić, nie? Że czy my naprawdę potrzebujemy tego, żeby 100 osób powiedziało, że ta marynarka jest okej? Że pamiętajmy o tym, że to my mamy się w tym dobrze czuć, to my ma być nam w tym dobrze, tak? I jeśli tobie jest w tym okej, to jest prawidłowe i żebyśmy się tego trzymali.
Myślę, że też sztuką jest rozpoznawanie tego, gdzie jest wpływ <laughs> na różne rzeczy, gdzie jest też nasz zakres kontroli, no bo ja mam kontrolę nad swoim zachowaniem, nad tym na przykład, co teraz mówię, ale nie mam kontroli nad tym, co ty odpowiesz.
Mhm.
Więc też oczywiście mogę w jakiś sposób wpływać, czyli na przykład zadawać takie pytanie, które będzie najprawdopodobniej powodowało odpowiedź w jakąś stronę, ale nie mogę zupełnie tego kontrolować. I myślę, że to samo jest właśnie z tymi przyjęciami, z tymi, co powiedzą, nie wiem, twoi rodzice, tak? Nie wiem, już wracając do tego, na przykład do tej sytuacji z pracą, no to ja mam kontrolę nad tym, co sama powiem i w jaki sposób, ale nie mam kontroli nad tym, co odpowiedzą moi rodzice.
Tak.
I to jest normalne i naturalne. Pamiętajmy o tym, że my mamy wpływ na coś i na coś nie mamy wpływu. I żebyśmy spróbowali zaakceptować tą rzeczywistość. Czyli to jest tak, że ja mam wpływ tylko na swoje zachowanie i na swoje słowa. Ja nie mam wpływu na to, co ty tutaj, załóżmy, powiesz, albo jak się zachowasz, tak? I to jest normalna, prawidłowa rzecz, tak? Tak się dzieje, to jest normalne, więc pamiętajmy o tym. I pamiętajmy też o tym, żeby spróbować przyjmować tą rzeczywistość taką, jaką jest. Czyli jeśli ta mama czy ten tata zadadzą te pytanie, kiedy zmienisz tą pracę, że powinieneś znaleźć lepszą tą pracę, to żeby nie szukać tutaj jakiegoś podtekstu, tylko po prostu bardziej iść w kierunku takim, że no po prostu zadał te pytanie, nie? I miał do tego prawo, miał po prostu prawo, żeby tak zadać. A ja mam prawo postawić granice i mam prawo odpowiedzieć, że dziękuję ci, mamo i tato, że troszczycie się o mnie, ale ja załóżmy nie chcę dzisiaj o tym rozmawiać, bo też pamiętajmy o tym, że to ode mnie zależy, czy ja chcę poruszać te tematy, czy nie chcę. Ja nie muszę się tłumaczyć, nawet wystarczy, że ja po prostu odpowiem na takie pytanie, że dziękuję, ale ja nie chcę dzisiaj na ten temat dzisiaj rozmawiać i mam do tego prawo.
A po co w ogóle odpowiadać rodzicom? Bo może ktoś na przykład udawać, że no nie wiem, nie słyszy albo po prostu, no nie wiem, jakoś tak odpowiedzieć na takie różne teksty. To po co, Sylwia, to tak nazywać? Po co właśnie odpowiadać?
Oczywiście możemy zrobić też takie albo udawać, że nie słyszymy, ale w tym wszystkim chyba ważna, najważniejsza jest relacja z nami samymi, nie? Z taką naszą przyjaciółką, którą każdy z nas ma w środku. I pytanie, jak wtedy by się nasza ta przyjaciółka czuła, kiedy byśmy nie odpowiedzieli, nie? Że pamiętajmy w tym wszystkim, że pewnie dużo osób uważa, że powinniśmy odpowiedzieć, bo tak wypada, <laughs> bo powinniśmy, ale tak naprawdę uważam, że to warto zrobić, chcemy to zrobić właśnie dla siebie, że właśnie wtedy tej swojej przyjaciółce pokażemy, że dbamy o siebie. To jest po prostu nasze troszczenie się o siebie. A to my jesteśmy osobami dorosłymi i to my przecież powinniśmy, chcemy dbać i troszczyć się o siebie.
Myślę, że to też daje dużo spokoju wewnętrznego, bo nie chowamy urazy, nie tworzymy sobie jakichś interpretacji w głowie, tak, że pewnie rodzice to już uważają, że coś, że ja to się nie nadaję, tak, że nie tworzymy w głowie jakichś interpretacji, tylko kiedy to nazywamy, to wtedy my wewnętrznie możemy zachować czyste konto, możemy zachować spokój.
No tak, ale pamiętajmy też o tym, że nawet jak odpowiemy i według naszych, załóżmy, tego scenariusza, którego się tam nauczyliśmy, wyćwiczyliśmy, według nawet terapeutki, jak ustaliliśmy, załóżmy na terapię, jak chodziliśmy, to zachowaliśmy się prawidłowo, a niektórzy ludzie mogą to odebrać inaczej, że rodzice mogą też odebrać inaczej. Pamiętajmy, że my nie mamy na to wpływu, tak?
My mamy jedyny wpływ tylko na siebie, na swoje zachowanie, na swoje słowa i jak coś to na takie swoje świadome myślenie. A nie mamy wpływu na to, jak druga osoba odbierze, tak? Więc też pamiętajmy o tym, że my nie jesteśmy od tego, żeby tutaj zwracać uwagę na to, jak druga osoba będzie czuła, czy spowodujemy u niego smutek, czy może złość, bo my nie jesteśmy od tego.
Mhm. Jasne, czyli żeby szukać właśnie tych rzeczy, na które ty masz wpływ i w tym obszarze się rozwijać, czyli właśnie przyglądać się swoim przekonaniom, zapisywać, jeżeli chcesz, to przypominam te dwa ćwiczenia z dzisiaj, czyli zapisać sobie sytuację, co ona wywołała, jakie emocje, jak ty się zachowałeś, a jakbyś się dzisiaj chciał zachować, to było pierwsze ćwiczenie. Drugie, takie, żeby zapisać też właśnie, co w głowie masz, jako że się powinno. Czyli możesz patrzeć, przyglądać się sobie, ale też akceptować to, że osoby mogą różnie zareagować na to, co ty powiesz. I to też jest okej, bo nie zawsze ludzie zachowają się dokładnie w taki sposób, w jaki ty myślałeś, że się zachowają. Więc na pewno warto ćwiczyć takie odpowiadanie, asertywność czy stawianie granic. I jeżeli czujesz taką potrzebę, albo jest ci po prostu trudno, żeby samemu to zacząć, to wtedy na pewno warto właśnie albo umówić się na sesję z psychoterapeutą, albo wziąć udział w takich treningach asertywności, bo to bardzo rozszerza też i perspektywę, i umiejętności, a to jest umiejętność, jak każda inna rzecz w życiu, jak chodzenie, jak bieganie, jak granie w tenisa. To jest umiejętność, którą ciężko jest mieć po prostu <laughs> gdzieś tam dostać, tylko ją się raczej ćwiczy, więc myślę, że tutaj jak najbardziej zachęcamy do tego.
Tak, pamiętajmy o tym, że my nie rodzimy się, że umiemy stawiać granice. My się tego uczymy, tak? Tak jak nie umiemy właśnie grać na pianinie, czy właśnie grać w tenisa, tylko tak naprawdę chodzimy na zajęcia tego, tak? Na te zajęcia i to tak jak jest tam, załóżmy, nie wiem, z tenisem, że są samouki, którzy sami uczą grać się w tenisa, ale są osoby, którzy załóżmy chodzą do trenera, tak? I żeby tam ten trener im podpowiadał różnego rodzaju jakieś sposoby odbijania tej piłki, tak? Więc tak samo jest i tu, że nikt się nie urodził, że umie stawiać te granice, więc jeśli uważasz, że masz z tym problem i chciałbyś właśnie to zmienić, to warto to zmienić. To jest taka umiejętność, którą można naprawdę się nauczyć.
Mhm. Życzymy Ci dużo ciepła w stosunku do siebie i do innych ludzi i właśnie do tego ćwiczenia, do odkrywania tej przygody i do ciekawości względem siebie i świata.
Zgadza się. I do odkrywania tych swoich granic.
Dziękujemy bardzo.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.